Witam bardzo serdecznie. Pyszna złota dynia upieczona w airfryerze przez dwadzieścia minut w temperaturze stu sześćdziesięciu stopni. Dynia piżmowa posypana cukrem, potem dajemy serka pleśniowego, miodu, no oczywiście ją też solimy i troszeczkę oliwy, żeby się zarumieniła. Do takiego airfryera ją wstawiamy. Jeżeli chodzi o dynię, to użyłem tutaj połówkę. Zgodnie z przepisem pokroiłem w takie większe kawałki i te kawałki są za duże. Krójcie na mniejsze. Posolić, posypać cukrem. A teraz super fajna piosenka. Zapraszam.
Dynia jak na stole się pojawia, z miodem słodka jak deser. Ser pleśniowy doda smaku, każdy kęs to uczta jak w niebie. Piekarnik nagrzany już czeka, dynia tańcząc w nim ucieka. Przepyszna i zdrowa oto ona, z piekarnika jej najlepsza strona. Dynia, dynia nasza cudowna, z miodem, serem pieśni godna. Łatwo zrobić, choć niewielka, wiedzą o tym jak z kubełka. Dzień po dniu na stół ląduje, każdy kęs nas uszczęśliwia. Zdrowie w każdym kawałeczku, jedząc dynię, czujemy lato na policzku. Łatwo zrobić, nic trudnego, składniki proste, coś taniego. Miód, ser, dynia do piekarnika, chwilę odczekasz, potem smaczna chwila. Dynia, dynia nasza cudowna, z miodem, serem pieśni godna. Łatwo zrobić, choć niewielka, wiedzą o tym jak z kubełka. Dynia, dynia nasza cudowna, z miodem, serem pieśni godna. Łatwo zrobić, choć niewielka, wiedzą o tym jak z kubełka. Dynia, dynia nasza cudowna, z miodem, serem pieśni godna. Łatwo zrobić, choć niewielka, wiedzą o tym jak z kubełka. Dynia, dynia, nasza cudowna, z miodem, serem pieśni godna. Ładna, łatwo zrobić, choć niewielka, wiedzą o tym jak z kubełka.